Audi! Audi, przestań, Pikachu. Siema, godzina 6 rano, pewnie się zastanawiacie, kurwa, po co on tak wcześnie wstaje? Przecież ma tyle kasy, nie musi pracować, z nieba mu wszystko leci, pies mu na tacy podaje śniadanie. No nie jest tak, trzeba zapierdalać. Dzisiaj zdecydowałem się, że udam się na badania, żeby zobaczyć, co w trawie piszczy, bo no muszę przyznać, że przez ostatnie 2 tygodnie, kiedy się nie widzieliśmy, nie czuję się najlepiej. Nie czuję się najlepiej. Raz dopadła mnie jakaś jelitówka, poleciało na wadze 4 kg, stąd nie zaczynam dzisiejszego odcinka właśnie od ważenia. Forma jest taka sobie, po prostu wypukało mnie totalnie. Muszę to wszystko ponaprawiać. Chciałbym zobaczyć, w jakim stanie są elektrolity, w ogólne zdrowie, czy mam jakiś stan zapalny w organizmie i zrobię sobie dzisiaj podstawowe badania krwi. Powiem Wam co, dlaczego, jak i po co badam w tym momencie. To będą takie totalne podstawy, ale podstawy, które musicie, na które też musicie zwracać uwagę. Każda osoba trenująca, dbająca o siebie, nie tylko trenująca, ale też dbająca o zdrowie powinna zwracać na to uwagę. Takie bardziej kompleksowe badania robię sobie raz na pół roku. To jest naprawdę taka spora lista, w której zawarte jest naprawdę bardzo wiele parametrów. A teraz są zwyczajnie parametry krwi i trochę siku, żeby zobaczyć, czy tam wszystko tak jak gra, jak należy. Zwyczajem stało się już dla mnie przed wyjściem na każde badania, no to wiecie, tam pewnie z godziny trzeba będzie czekać w kolejce i tak dalej. Skończy się to pewnie wszystko o godzinie 8:30, może o 9:00. Ja zawsze lubię mieć przy sobie moje śniadanko, pierwszą część śniadania, właściwie taki koncentrato izolat i dzięki Bogu Optimum wypuściło go w wersji bezsmakowej, czyli smak bez smaku to jest kapitalna opcja. Już naprawdę mam dość tych wszystkich słodzików, klei się to po mordzie, szczególnie jeszcze jak musicie dać 70 gramów proszku, to ten smak jest naprawdę intensywny, a tak wsypujemy i smakuje to jak baby food, jak takie rozrzedzone mleko. No mogę powiedzieć, że nie ma to smaku. Mogę powiedzieć, że nie ma smaku i naprawdę życie upraszcza. No, także ja robię swoje śniadanko i uciekam na badania. Słuchajcie, krewka oddana i powiem Wam, że lubię tego typu zabiegi, <clears throat> bo wiem, że robię coś dla dobra sprawy, żeby się po prostu zorientować, co w trawie piszczy, a nie tam oszukiwać się, że wszystko jest zajebiście i tam 10 lat trwać bez badań.
Od czasu do czasu. Teraz zrobiłem badania. Przede wszystkim to, co mnie interesuje, to parametry krwi. Czuję, że złapałem taką lekką zamułę przez ostatnie 2 tygodnie z racji tego, że stosuję B, a B podnosi hematokryt i podnosi hemoglobinę, więc spodziewałem się, że te parametry mogą być podniesione. I to też zbadałem, całą, wiadomo, morfologię, OB, te stany zapalne, czy zobaczyć, czy tutaj się nic nie dzieje. Panel tarczycowy, z racji tego, że przyjmuję G, HG, GH, to po jakimś czasie występuje zapotrzebowanie na hormony tarczycy i ciekaw jestem, czy ta tarczyca daje radę u mnie, czy muszę się suplementować jakimiś suplementami z hormonami tarczycy na przykład. No i takie pierdoły, wiecie, pierdoły podstawowe. Interesują mnie też lipidy, więc lipidy sobie przebadałem, czy te proporcje się nie psują. Dla mnie to jest dosyć istotne w moim odczuciu. I to by było, słuchajcie, na tyle. No oczywiście jakieś tam ogólne badanie moczu, czy nie ma tam jakiejś krwi, czy coś ten deseń, to raczej się nie zdarzy, bo bardziej delikatnie podchodzę do tematu suplementacji właściwej. Dobra, słuchajcie, nie będziemy tutaj gadać już o tej krwi. Za pół roku zrobię sobie kompleksowe badanie, to pokażę Wam, jak to wygląda, więc musicie poczekać na mój kanale przez pół roku jeszcze, ale mam nadzieję, że wytrzymacie. No a dzisiaj myślę, że tak ciutkę później powiem Wam, jak to wygląda. Tylko będę musiał się zalogować do ich systemu, no i zobaczymy. Lecę, lecę, podwijam kiece i lecę. A propos badań, zrobiłem sobie jeszcze estradiol, bo słuchajcie, zastanowił mnie fakt, że ja takim trochę zbyt twardym twardzielem jestem przez ten okres ostatnich bodajże 6 czy 8 tygodni, kiedy coś tam leci w tle. Zazwyczaj było tak, że już po 2-3 tygodniach świat mnie rozczulał, filmy były jakby bardziej wzruszające. Te wszystkie małe pieski i kotki miały takie większe i bardziej szkliste oczy i to mnie tak rozczulało, te kotki takie... A teraz po prostu mam na wszystko wyjebane, co mnie zastanowiło, czy może coś się popsuło, że ten estradiol nie idzie do góry, więc muszę go zbadać, a może po prostu tak dobrze na niego reaguję. No, zobaczymy, wszystko będzie wiadomo po południu. A teraz co? Supermarket wszystkich kulturystów, Biedronka, w której do dostania są materiały i jakby budulcowe przede wszystkim, bo muszę kupić sobie jakieś mięso. Ostatnio dowiedziałem się, że można sobie kupić mięso w Lewiatanie, na przykład bardzo fajną wołowinę. Nie wiem, czy z leżaków polskich, czy taka hiszpańska wołowina, nieważne, w każdym razie ładna, czerwona babcinka nam to wszystko ładnie wykroi. Jedno jest pewne, o fit jedzeniu i fit świecie panie w Lewiatanie chyba specjalnie nic nie wiedzą, albo po prostu ja tak źle wyglądam, bo ostatnio była nawet taka sytuacja, że Poprosiłem panią, żeby mi tam wykroiła to tłuste. Ona mówi, po co tam będzie, przecież pan wykrajał, przecież tego nawet nie widać. Ja mówię, wie pani, no tutaj nie widać, ale na sylwetce będzie widać. Oj tam, oj tam, weźmie się pan na spacer, przejdzie, na siłowni się zapisze i się spoli. <laughs> No to było pocieszające. I co człowiek myśli. No dobra, ale już z tego wyrosłem, dzięki Bogu już nie działają na mnie takie teksty, już mnie to nie dołuje. Kiedyś to bym się po prostu popłakał. Nie starałbym ze 3 dni, żeby kurwa masę odbudować, żeby na wadze było to 120 czy ileś. A teraz fajnie jest mieć ten dystans i nie przejmować się czymś takim. No to jest po prostu zabawne. W takim krwiopijczym badaniu oczywiście trzeba uzupełnić energię w postaci śniadania. To jest mój wariant na śniadanie nieodzowny, niezmienny od dłuższego czasu. Jajka, chleb żytni, na ten chleb żytni mam oczywiście masełko Kerrygold, jedyne masło, które uznaję, kapitalna rzecz, fantastyczne źródło cela i tak dalej, fajnych kwasów tłuszczowych. Na to pójdzie wszystko guacamole takie z Biedry chyba, z Biedry dokładnie, czyli pasta z awokado z jakimiś tam dodatkami, ale 96% awokado, więc widzicie, dużo zdrowych tłuszczy. Nieodzownie grapefruit, który będę wyciskał, sok z żurawiny na poprawę funkcjonowania nerek, BPC, oczywiście firmy Salsura. Możecie zakupić sobie z kodem karol7, fantastyczne wsparcie dla stawów, Optimal Nutrition, witaminy, glutamina, a to co to? No to jakiś tam peptyd podobno, ale mam potem IGF 500, więc nie wiem, kurwa, rosnę jak szalony, nieważne. Biotynę na moje włosy, Vivomix po ostatnich perypetiach, sensacjach żołądkowo-jelitowych, no nieodzowny, żeby naprawić florę jelitową. Wiadomo, jakieś tam inne wsparcie w postaci jakichś kiszonek i tak dalej też leci. Omega-3, więc widzicie, suplementacja bardzo podstawowa. Nie jestem zwolennikiem tego, żeby to wszystko utrudniać, absolutnie. No co, trzymamy się ręko i lecimy dalej z improwizacją dzisiejszego dnia. Audi! Audi, przestań Pikachu. Dobra, słuchajcie, element bardzo ważny, trening, bo przecież muszę odbudować to, co straciłem. Jest taka wiocha teraz, powiem wam, na mojej sylwetce, jak zobaczyłem, jak wyglądam dzisiaj, mam takie lustro, jedno z przodu, drugie z tyłu, chyliłem trochę drzwi od garderoby i gdzieś tam zobaczyłem, jak wyglądam z tyłu, mówię, kurwa, nie, tak nie może być. Krytycznym okiem patrząc, no wyglądam po prostu źle, nawet nie krytycznym, taki średnio zaawansowanym krytykiem będąc, można powiedzieć, że Stuglik, kurwa, słabo, teraz jest słabo. Powiem wam, to jest najgorszy moment, w którym można, kurwa, stracić tą objętość. Kiedy już tak budujecie tą masę, gdzieś tam złapiecie troszeczkę tego tłuszczyku, no bo tego się nie da uniknąć, nie da się rosnąć suchym drągiem od samego początku. I łapiecie tą objętość, łapiecie tą objętość, już jesteście prawie w tym okresie, kiedy ta objętość zaczyna przeradzać się w tą taką jakość. Pamiętacie, w zeszłym odcinku wam mówiłem, że najpierw robimy takiej wodnistej masy, a później ona sukcesywnie zaczyna się utrwalać, zagęszczać, robi się taka bardziej jakościowa. Te aminokwasy łączą się i zaczyna się robić ze mnie taki twardy, twardy brykiet. No ale No ale co? No co się stało, to się nie odstanie. Trzeba to odbudować, odpracować. Myślę, że 2 tygodnie i będę z powrotem na obrotach. Trening trzeba zacząć, zmotywować się jakoś, bo powiem wam, wczoraj robiłem trening pleców i było źle. No kurwa, po prostu czułem, że jestem słaby jak szmata. Wziąłem 4-kilogramowe ketle do ręki i czułem, że one są po prostu kurwa ciężkie. To jest po prostu... Anyway, nieważne, trzeba się jakoś zmotywować. Albo kawa, albo coś takiego. Amino Energy tutaj w tym wykonaniu, w takim małym opakowanku. Aminokwasy z jakąś tam kofeiną, więc to mnie fajnie pobudzi. Nie piję już żadnych przetreningówek, a już broń Boże żadnych innych mocniejszych mózgojebów, no bo po co? No bo po co, słuchajcie, muszę się tutaj roztrenować, zajmie mi to, tak mówię, no może tydzień, może 2 tygodnie, już będę z powrotem na tym pułapie 116, 117 kg i będę mógł osiągać ten mój cel, który sobie założyłem. Dzisiaj robiłem badania, mówiłem wam już wcześniej, że robiłem badania, na badaniach tych zbadałem sobie takie podstawowe parametry, takie jak funkcja tarczycy, takie jak morfologia, jak OB, co tam jeszcze badałem? Co tam jeszcze badałem?
Hematokryt, hemoglobina.
No to tak, no podstawowe takie badania, już nawet nie pamiętam dokładnie. Z racji tego, że czułem się troszkę gorzej przez ostatnie 2 tygodnie, okazało się, że no nie, to nie jest hematokryt, to nie jest hemoglobina, bo te parametry są takie jak u dziecka. Dosłownie jak u średnio zaawansowanej treningowo tenisistki stołowej. Normalnie, totalnie w normie. Po prostu ja sobie myślę, o co chodzi, kurwa. Myślałem, że może krew mam gęstą jak smoła i dlatego taka zmuła. Nic z tych rzeczy. Było po prostu wzorowo. W wynikach było wzorowo, nie wiem, czy pomyliłem jej wyniki z kimś innym albo coś takiego, no nie, no Stuglik Karol i tak dalej, PC się zgadzał. Więc pokażę wam to zaraz, wymarzę tylko pewne parametry, pewne liczby, pewne numery mojego dowodu i tak dalej, no bo nie chcę, żeby to jakiś kolega albo koleżanka zrobiła sobie kredyt na nowe cycki. Kolega bardziej na nowy samochód albo na cycki dla swojej koleżanki na przykład. Anyway, to nie jest ważne. W estradiol zupełnie w normie. Jakbym normalnie niczego w życiu nie przyjmował. Miałem chłopaków, którzy są naturalami i mają większą konwersję testosteronu naturalnie do estradiolu niż ja, przyjmując 400C tygodniowo. To jest w ogóle dziwne. No, mój organizm dobrze sobie z tym radzi, widać. Albo po prostu dobrałem odpowiednią dawkę. Myślę, że jeszcze jakiś tam zapas tego T mam, żeby go delikatnie podnieść, żeby obyło się bez żadnych inhibitorów. Więc będę to miał na uwadze, ale jeszcze nie teraz, bo teraz póki co nie jest mi to do niczego potrzebne. Nie jest mi to do niczego potrzebne, mogę na tym minimum spokojnie jeszcze fajnie funkcjonować, fajny efekt osiągnąć, fajny progres zrobić. Co jeszcze? Z tych badań tarczyca absolutnie fantastic, bombastic. Jedynie co, no to FT4 delikatnie poniżej normy. Delikatnie poniżej normy, co by mogło wskazywać to, że te 3 IUGH Działają tak jak należy. Somatogen i niech nikt nie pierdoli, że to są jakieś peptydy. Osioł jeden z drugim, niech tak nie mówi, bo to jest kwestia taka, że to działa, że to autentycznie działa i to jest GH. I widzę to po tym, jak odczuwam to w moim organizmie, jak się regeneruje i tak dalej, jak się wysypiam, a raczej się nie wysypiam, bo mam takie drętwienie w palcach, że mam wrażenie, jakby każdy palec był przebity szpilką do głębokości takiej do połowy. Nadgarstki przebite gwoździami, jak u Chrystusa. Jest taki ból po prostu, śpię tak i trzepię tymi rękami co jakieś 2 godziny, żeby po prostu zeszło z nich ciśnienie, ale to nic nie daje. Jedyne, co przynosi mi ulgę, to gorąca kąpiel w umywalce. Wkładam ręce tak na krzyż, wypuszczam gorącą wodę, taką, że już prawie parzy i to mi pomaga. Wyciągam i tak na 2-3 godziny mam spokój. Dobra, słuchajcie, zrobię sobie ten trening, może do Was wrócę dzisiaj, może nie, bo wiecie, to wszystko jest improwizowane, jak zasłużycie. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli widzieć w następnym odcinku. A to nie jest koniec, pamiętajcie, to nie jest koniec. Ja idę coś potrenować, może wam coś pokażę, jak to wygląda już. Słuchajcie, powiem wam, że to jest dopiero pierwszy dzień, w którym zaczynam coś tam czuć. Już od jakiegoś tygodnia próbuję się ruszać, ale za Chiny nie mogłem doświadczyć czegoś takiego, co nazywamy pumpem, co każdy z nas lubi. A dzisiaj zaczyna coś się dziać, że te łapy powolutku puchną. To jest fantastyczne uczucie, tego nie da się zastąpić niczym. Także wracam do zdrowych i to mnie bardzo cieszy. Słuchajcie, moi drodzy, to było na tyle. A wracając jeszcze do tego etapu, w którym wychodzicie z choroby. Jest na pewno te kilka dni, czasem tydzień, kiedy naprawdę można stracić motywację. Dla tych wszystkich ze słabszą siłą woli może to się zakończyć na kilka miesięcy bez treningu, więc pamiętajcie, żeby przez tą fazę przebrnąć. To nie jest tak, że stracicie wszystkie mięśnie, chociaż taką myśl ma się w głowie, że kurwa, jak ja wyglądam, nie no, spadło mi wszystko po prostu. To jest kwestia 3, 4, czasami 5 kg w przypadku cięższych osób, ale nie możecie się poddawać. Zróbcie, przetrenujcie. Wiadomo, najlepiej, żeby zaczynać od ćwiczeń wielostawowych. One w jakiś sposób tutaj najlepiej działają na cały ustrój, stąd ja zrobiłem trochę przysiadów, zrobiłem trochę wyciskań na klatkę, na barki, wiosłowań, podciągań i to zaczyna mnie budzić zdecydowanie. No i przechodząc do zwieńczenia tego odcinka, dzięki, będę żył, słuchajcie, jest dobrze, badania wyszły dobrze, jak widzieliście, jest całkiem ok. W następnym odcinku już wracamy do solidnej roboty, bez pierdolenia, bez żadnego tam miauczenia. Mam ciekawostkę dla wszystkich tych, którzy interesują się powerliftingiem i są w tej sekcji tutaj też, żeby mi parę szpileczek powbijać. Ostatnio poddałem się analizie wyciskania na klatkę przez Mateusza Pawlikowskiego, czyli jednego z lepszych polskich powerlifterów. Ocenił moje wyciskanie i to wszystko będzie na kanale Fitness.
Było ciekawie, pobiłem taki mały rekordzik i będę brnął w to dalej, ale oczywiście to będzie tylko i wyłącznie jako ciekawostka, nie będę tego traktował jako główny sposób budowania sylwetki. Dziękuję za dzisiaj, trzymajcie się.